Przed tobą walka z gatunku nic do zyskania, wszystko do stracenia, ale boksowałeś w przeszłości z Francuzami i wiesz, że oni czasami potrafią taki przyjechać niepozorny zawodnik, a sprawić dużo problemów.
No akurat Francuzi słyną z tego, że są twardzi, nie poddają się, zazwyczaj nie przyjeżdżają tylko po wypłatę, tylko żeby pokazać się z dobrej strony publiczności w telewizji, żeby wziąć ich znowu na walkę. <clears throat> Ja nie lekceważę swojego przeciwnika, nie wiem o nim zbyt wiele, bo nie widziałem dużo materiałów z jego walkami. Spodziewałem się ciężkiej walki, jednakże no, jestem bardzo dobrze przygotowany. Treningi tutaj z trening Gmitrukiem, Pawłem Kłakiem przynoszą naprawdę takie efekty, jak ja bym chciał. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. No, mam obiecaną następną walkę w maju z naprawdę bardzo solidnym przeciwnikiem. No, mam kilka nazwisk i to są naprawdę bardzo solidni przeciwnicy z jakiś bardzo fajny, fajny tytuł, a więc no, tą walkę traktuję jako takie przetarcie.
No właśnie, bo cały czas się zastanawiam, co ty tutaj robisz w zasadzie na tej sali treningowej w Warszawie, bo miały być Niemcy, były propozycje z dwóch grup i co się stało? I w ogóle jaki jest teraz twój status? Ty jesteś zawodnikiem wolnym?
No na razie jeszcze jestem wolnym. No, propozycje może są, co będę robił, zobaczymy. No tutaj też z trenerem Gmitrukiem zaczęliśmy się tak jakby dogadywać, przedstawił mi kontrakt. No bardzo dobry, naprawdę bardzo dobry pod każdym względem. No i nie wiem, myślę, zobaczymy. No akurat jestem na razie w takiej dobrej sytuacji, że jestem wolnym zawodnikiem. Mam walkę teraz, będę miał walkę w maju, 12 rund, a więc nic mi więcej nie potrzeba.
W tej walce no nie możesz za wiele zyskać, bo to jest taka walka, jak sam powiedziałeś, na przetarcie, ale na pewno możesz poprawić pewne rzeczy, których nie pokazałeś w walce chociażby z Łukaszem Wawrzyczkiem, tak? Bo tam nie do końca byłeś ze wszystkiego zadowolony. Będziemy widzieć jakąś różnicę pomiędzy tymi dwoma walkami?
No miejmy nadzieję, na pewno pierwsze, co będę musiał robić, to konsekwencja. Konsekwencja, nie podpalać się. No myślę, że jestem dobrze przygotowany pod każdym względem fizycznym, psychicznym, kondycyjnym. No i no 10 rund to sobie do moje dystanse. Ja to czuję, ponieważ no, czuję to, że też będę zamęczał swoich przeciwników. I jedyne, co chcę przede wszystkim poprawić, to żeby nie podpalać się na jeden cios, żeby nie chcieć urwać głowy. Też troszeczkę inaczej teraz robię wagę. Nie robię wagę tak, żeby mieć tydzień, dwa czy tydzień, gdzie tydzień, 3 czy 4 tygodnie przed walką już się jarać, że mam limit kategorii średniej, bo to było bez sensu. Teraz sobie puszczam spokojnie wagę. Aktualnie ważę około 76 kilo. Spuszczę wagę z tydzień czasu, to nie będzie dla mnie najmniejszego problemu. A więc czuję się dobrze, jest git.
W maju twój trener Andrzej Gmitruk zapowiada, że dobędzie pas interkontynentalny jednej z czterech najmocniejszych federacji. Coś więcej możemy powiedzieć na temat tego występu?
Znaczy, no w sumie to tylko tyle, co trener powiedział, że będzie to na pewno fajny tytuł, który pchnie mnie gdzieś tam wyżej, który pozwoli mi jakby toczyć walki na wyższym poziomie. No ja liczę w tym roku na jakoś, to, że ta walka będzie, to fajnie, ale ja jeszcze liczę na coś więcej w tym roku, no bo ta kariera musi się w końcu ruszyć, prawda? Jestem cierpliwy, ale chcę też wyzwań.
A to jest taka walka, która ma cię przekonać, że jednak w Polsce też można boksować o fajne tytuły z fajnymi rywalami?
To się dopiero okaże. No zobaczymy, myślę, że chyba tak. No mówię, no tutaj na razie się koncentruję tylko na tej walce. Mam obiecane, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Trzymam trenera Gmitruka za słowo, że ta walka wyjdzie. No i co? No i do roboty się bierzemy.
Jak oceniasz swoją formę sparingową? Bo miałeś okazję posparować i z Kamilem Szeremetą, jak i z kilkoma innymi pięściarzami. Z Kamilem chyba nie za bardzo ci szło w czasach amatorskich. Jak to teraz wygląda?
Nie, no dobrze, no z Kamilem się też znamy, no bo tak jak mówiłeś, no boksowaliśmy kilka razy z amatora, nigdy Kamil mi nie pasował jako zawodnik. <laughs> I no to ostatni sparring fajnie żeśmy zrobili też. Muszę troszeczkę nabrać świeżości, bo jednak te treningi się nałożyły ten tydzień. W poniedziałek żeśmy zrobili sparring 6 rund z Kamilem, 3 rundy z Białorusinem, zrobiłem 9 rund w dobrym tempie. Wtorek, środa, czwartek, dzisiaj no takie bardzo luźne dni. Wczoraj nie robiłem praktycznie nic, tylko zrobię sobie odnowę biologiczną. Nabieram świeżości, czuję się jeszcze lepiej. Jutro wstać jeszcze 6 rund sparingu. No i co? No i trzeba czekać na efekty w sobotę.
A powiedz, temat kontraktu z Sauerlandem upadł totalnie, bo teraz Patryk Nielsen, o którym ty mówiłeś, że mógłbyś z nim boksować o każdej porze dnia i nocy, zdobył pas WBC Silver w wadze średniej. No i to chyba byłaby dla ciebie taka wymarzona walka jak na ten etap twojej przygody z boksem.
Bez problemu, z Nielsenem mogę boksować. Powtarzam to na każdej porze dnia i nocy. Ja z nim sparowałem. Nie jest to żaden as. No, to jest to zawodnik grupy Sauerlanda, któremu wszyscy, w którego inwestują, któremu jakby wiążą z nim jakąś przyszłość na tytuły światowe. Ja chciałbym z nim zaboksować. Jakbym dostał taką propozycję, to nawet z wyprzedzeniem 3-tygodniowym bez problemu. W miarę dobrym treningu, to bez problemu spokojnie jechać i z nim boksować.
Ale kontrakt z Sauerlandem jeszcze jest aktualny, czy już nie?
Na razie może to na razie jakby trochę ucichło. No zobaczymy.
No słaby zawodnik, ale Przemka Majewskiego praktycznie do zera wypunktował.
Nie, no to nie jest słaby zawodnik. No to nie można powiedzieć, że to jest słaby zawodnik, ale ja czuję się na siłach, żeby z nim wygrać. No mówię, tym bardziej, że ja z nim sparowałem i wiem, jak to wygląda. Robi dużo błędów.
Nie ma jednej bardzo mocnej rzeczy, którą mógłby przekonywać, przynajmniej mnie. <laughs> A więc no kurczę, no, trzeba podejmować ryzyko, jechać i wygrywać, a przynajmniej na terenie rywala trzeba wygrywać tę walkę zdecydowanie.
Okej.
No Przemek Majewski, no przegrał z nim walkę, tej walki szczerze mówiąc nie oglądałem. Słyszałem, że rzeczywiście przegrał do jednej bramki, ale słyszałem, że Przemek boksował bardzo, bardzo słabo. Więc to też jest różnica.